Bieda i Finlandia. Na pierwszy rzut oka te dwa słowa w ogóle nie pasują do siebie w jednym zdaniu. W końcu mówimy o kraju, który już 8 lat z rzędu zdobywa tytuł najszczęśliwszego państwa na świecie. O miejscu, gdzie szpitale są publiczne i naprawdę działają, gdzie szkoły należą do najlepszych na świecie, gdzie korupcja praktycznie nie istnieje, a ponad 80% ludzi deklaruje zaufanie do swojego rządu. Ale czy Finlandia naprawdę jest tą bezbłędną nordycką baśnią, jaką sobie wyobrażamy? Wystarczy odejść od błyszczących pocztówek Helsinek i bajkowych krajobrazów Laponii, by zobaczyć inną rzeczywistość. Tę, która rzadko trafia na pierwsze strony gazet. Tutaj tysiące ludzi ciężko pracuje, a mimo to ledwo wiąże koniec z końcem. Ponad 900 tysięcy żyje w ciągłym strachu, że nie zdoła opłacić rachunków w kolejnym miesiącu. To właśnie ta Finlandia, w której samotne matki liczą każdy grosz przy kasie w supermarkecie, starsi ludzie po cichu wybierają między jedzeniem a lekarstwami, a imigranci modlą się, by piec nie zepsuł się w środku srogiej zimy. Dziś Światy w perspektywie zabierze was do tej ukrytej strony Finlandii, kraju nazywanego najszczęśliwszym na ziemi, a jednak pełnego ludzi, którzy wciąż walczą tylko o przetrwanie.
Numer 1. Lokalizacja i dane geograficzne. Zanim zrozumiemy, jak żyją ci, którzy zmagają się z trudnościami w kraju uznawanym za najszczęśliwszy na świecie, warto najpierw zobaczyć, gdzie właściwie stawiamy kroki i dlaczego to miejsce wydaje się tak inne od wszystkiego, co znamy. Finlandia leży w północno-zachodniej Europie, otoczona przez Szwecję, Rosję, Norwegię i Morze Bałtyckie. Choć liczy nieco ponad 5,5 miliona mieszkańców, co czyni ją małym krajem pod względem populacji, jest ogromna pod względem przyrody. Ponad 70% terytorium pokrywają gęste lasy, a jeziora te robią jeszcze większe wrażenie. Jest ich ponad 180 tysięcy rozsianych po całym kraju. Większa część Finlandii to tereny płaskie, zdominowane przez pola, tajgę i niemal niezamieszkane obszary. Ale tym, co naprawdę definiuje fiński krajobraz, jest zimno. Przez większą część roku temperatury spadają poniżej zera, dni są krótkie, a śnieg przykrywa niemal wszystko. Na północy słońce potrafi zniknąć na ponad 50 dni z rzędu w zimie, a latem dzieje się odwrotnie. Niebo w ogóle nie ciemnieje w słynnym zjawisku białych nocy, czyli słońca o północy.
Helsinki, stolica, skupiają większość ludności, miejsc pracy i usług, jednak wystarczy oddalić się trochę od aglomeracji, by zobaczyć zupełnie inną rzeczywistość. Małe wsie, odizolowane miasteczka i społeczności ukryte wśród lasów pokazują kraj podzielony między nowoczesną technologię a życie wiejskie. Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda jak ogromna pocztówka. Ale za tym niemal perfekcyjnym krajobrazem kryje się inny obraz Finlandii, którego mało kto dostrzega.
Numer 2. Oficjalny obraz. Na papierze Finlandia wygląda niemal jak skandynawski raj. Kraj ten jest światowym wzorem w dziedzinie edukacji, z modelem, który docenia nauczycieli, unika presji nadmiaru egzaminów i przygotowuje uczniów do samodzielnego, krytycznego myślenia. System opieki zdrowotnej jest publiczny, bezpłatny i, co najważniejsze, naprawdę działa. Bezpieczeństwo należy do najwyższych w całej Europie. Transport publiczny obejmuje praktycznie cały kraj, zawsze z punktualnością, która potrafi zadziwić, a nawet zirytować tych, którzy nie są do niej przyzwyczajeni. Dla świata zewnętrznego obraz Finlandii to ziemia niemal magiczna. Zachowane lasy, krystaliczne jeziora, zorze polarne, uśmiechnięte rodziny i polityka społeczna, która wydaje się pochodzić z innej planety. Co ciekawe, ten zaczarowany obraz naprawdę znajduje potwierdzenie w liczbach. Finlandia ma najwyższy na świecie wskaźnik zaufania instytucjonalnego. Tutaj ludzie ufają rządowi, instytucjom, a nawet swoim sąsiadom. To poczucie wspólnoty, że wszyscy są częścią czegoś, co działa, pomaga wyjaśnić, dlaczego kraj od lat zajmuje czołowe miejsce w rankingach szczęścia. Ale jest pewien szczegół, który rzadko pojawia się w tej rozmowie. Nie każdy obywatel korzysta z tego modelu w taki sam sposób. Poza kamerami istnieje inna Finlandia. Ludzie, którzy znajdują jedynie pracę na pół etatu, bo brakuje pełnoetatowych miejsc. Rodziny, które muszą liczyć każdy grosz, aby dotrwać do końca miesiąca. Samotne matki, które robią wszystko, by zapewnić dzieciom tylko to, co najpotrzebniejsze. To rodzaj biedy, który łatwo przeoczyć. Z zewnątrz wydaje się, że wszystko jest w porządku. Jest dom, jest jedzenie, jest szkoła. Ale w praktyce to cicha walka o utrzymanie tego, co niezbędne. I właśnie tę stronę Finlandii, niewidoczną i ukrytą, pokażemy wam teraz.
Numer 3. Bieda w liczbach. Przede wszystkim musimy zrozumieć jedno. Bieda w Finlandii nie wygląda tak samo jak w krajach, gdzie brakuje jedzenia, kanalizacji czy dachu nad głową. Tutaj to, co nazywa się biedą, ekonomiści określają jako biedę relatywną. Oznacza to, że nie mówimy o osobach żyjących w skrajnej nędzy, lecz o ludziach, którzy nie są w stanie nadążyć za średnim standardem życia w społeczeństwie.
To osoby żyjące znacznie poniżej reszty populacji, które z tego powodu doświadczają cichego wykluczenia. W praktyce fiński rząd uznaje za biedną każdą osobę, która zarabia mniej niż 60% mediany dochodów w kraju, czyli mniej więcej 1300 euro miesięcznie dla osoby mieszkającej samotnie. Może wydawać się to sporo, ale w kraju, w którym wszystko jest drogie, od wynajmu po jedzenie, ta kwota ledwo pokrywa podstawowe potrzeby. Biedę tutaj nie widać na ulicach w postaci slumsów czy tłumów. Ukryta jest za solidnymi ścianami, w maleńkich, słabo ogrzewanych mieszkaniach, w rodzinach korzystających z pomocy społecznej, wśród młodych ludzi, którzy muszą wybierać między nauką a pracą, by wspomóc dom. I nie są to pojedyncze przypadki. Takich osób jest naprawdę wiele. Dziś prawie 1 na 6 osób w Finlandii żyje w zagrożeniu biedą, ponad 900 tysięcy ludzi i liczba ta stale rośnie. W 2018 roku około 14% rodzin deklarowało trudności z opłaceniem rachunków. W 2023 roku liczba ta przekroczyła 17%. Wśród dzieci sytuacja jest jeszcze bardziej niepokojąca. Prawie 18% żyje w takich warunkach. Prawie 1 na 5 osób. Co przyciąga największą uwagę, to fakt, że w większości przypadków osoby te pracują, nie są bezrobotne. Mają identyfikator, przestrzegają godzin pracy, wstają wcześnie i jeżdżą autobusem, a mimo to nie są w stanie pokryć podstawowych wydatków. To tak zwana bieda pracownicza. Osoby pracują, ale zarabiają tak mało, że nie mogą żyć godnie. I to nie jest wyjątek. Tylko w Helsinkach 1 na 5 pracowników pracuje na pół etatu. Ten typ umowy wzrósł o ponad 50% w ciągu ostatnich 13 lat. To prace w handlu, sprzątaniu, w restauracjach i usługach ogólnych. Płacą mało, oferują niewielką stabilność i w większości przypadków nie przekraczają 1500 euro netto miesięcznie. Może wydawać się to dobra kwota w innych miejscach, ale tutaj ledwo wystarcza na mieszkanie, jedzenie, energię i transport. Każdy dodatkowy wydatek, lek, kurtka, rachunek za prąd powyżej średniej staje się problemem. Wiele osób chce pracować więcej, ale nie może. Brakuje miejsc pracy, brakuje infrastruktury, brakuje czasu z powodu dzieci, zdrowia, odległości czy języka. Efekt jest taki. Armia pracowników żyjących na krawędzi. Nie brakuje wszystkiego, ale też niczego nie jest w nadmiarze. Każdy miesiąc to nowe rachunki do zrównoważenia i nowe cięcia do podjęcia, bo rachunki nie wybaczają.
Numer 4. Koszty życia. Życie w Finlandii nie oznacza luksusu, ale raczej wyzwanie polegające na zapewnieniu absolutnego minimum. Ciepłego dachu nad głową, świeżego jedzenia na stole i odrobiny komfortu. Problem w tym, że osiągnięcie tego minimum kosztuje drogo. Bardzo drogo.
Czynsz to pierwszy cios w portfel. Proste mieszkanie z jedną sypialnią poza centrum Helsinek to wydatek około 800 euro. A kiedy doliczymy czynsz administracyjny, ogrzewanie, prąd i internet, ta kwota łatwo rośnie do 1050 euro. Jedzenie również nie daje wytchnienia. Podstawowe zakupy dla jednej osoby dorosłej to średnio 350 euro miesięcznie. Ryż, mleko, mięso, warzywa, chleb, środki higieny. Jeśli w domu jest małe dziecko, dochodzą jeszcze mleko specjalne, pieluchy, słoiczki z jedzeniem. I wszystko rośnie w mgnieniu oka. Transport publiczny? 60 euro miesięcznie. Internet? Kolejne 40. Do tego dochodzą wydatki, których nie da się uniknąć. Ubrania, lekarstwa, telefon, minimum rozrywki. To przynajmniej kolejne 200 euro. W rezultacie życie z minimalną godnością w Finlandii, bez luksusu i przesady, wymaga około 1660 euro miesięcznie. I to oczywiście bez żadnych niespodziewanych wydatków. A teraz spójrzmy z drugiej strony. Pracownik zatrudniony na pełen etat otrzymuje średnio od 2200 do 2600 euro na rękę. Za tę kwotę da się żyć. Można nawet coś odłożyć. Ale osoby pracujące na pół etatu, a ta grupa stale rośnie, zabierają do domu od 1200 do 1300 euro. Innymi słowy, pensja nie pokrywa nawet podstawowych kosztów. A jeśli ktoś ma dzieci, miesięczne wydatki łatwo przekraczają 2500 euro. Rachunek po prostu się nie zamyka. A kiedy tak się dzieje, pozostaje ciche zaciskanie pasa. Tu się przytnie, tam się opóźni, rozłoży na raty to, co się da. To prawdziwa sztuka robienia cudów z pieniędzmi i nadzieja co miesiąc, że nic nie wymknie się spod kontroli.
Numer 5. Kto jest najbardziej dotknięty? Teraz, gdy już rozumiesz cały obraz, czas spojrzeć na tych, którzy na co dzień naprawdę dźwigają ciężar tej rzeczywistości. W Finlandii grupy najbardziej narażone są jasno określone, a na szczycie listy znajdują się rodziny samotnych rodziców, najczęściej matki, które muszą samodzielnie wychowywać dzieci. Prawie 1/3 z tych rodzin żyje z dochodem uznawanym za niski, a kiedy tylko jedna osoba dorosła musi opłacić wszystkie rachunki, pieniędzy niemal nigdy nie starcza. Nawet przy wsparciu państwa to, co zostaje, ledwo wystarcza na podstawowe potrzeby. Kolejną grupą, która bardzo cierpi, są osoby starsze, szczególnie te mieszkające samotnie. W Finlandii znajduje się wśród krajów Europy z największą liczbą osób żyjących w pojedynkę. Wielu ludzi powyżej 70 roku życia utrzymuje się wyłącznie z minimalnej emerytury, która nie przekracza 700 euro. Zimą, przy rachunkach za energię sięgających bardzo wysoko, te pieniądze po prostu znikają. A samotność w połączeniu z surowym mrozem i oddaleniem od podstawowych usług czyni życie jeszcze trudniejszym. Imigranci natomiast stają przed innymi barierami. Wielu z nich nie zna języka, ich dyplomy nie są uznawane i w rezultacie trafiają do nisko opłacanych prac na pół etatu albo w ogóle nie mogą znaleźć zatrudnienia. W niektórych regionach ponad 30% imigrantów żyje poniżej granicy ubóstwa, a nawet ci, którzy pracują, wciąż zmagają się z dyskryminacją.
Na tej liście znajdują się także młodzi ludzie, zwłaszcza ci, którzy próbują studiować z dala od dużych miast. Bez wsparcia rodziny wielu z nich musi pracować, by opłacić czynsz i jedzenie, ale w efekcie rezygnują z nauki w połowie drogi. Tak zwana mobilność społeczna rozbija się o wysokie czynsze, niewystarczający transport i zbyt wysoki koszt życia. Za nowoczesnym wizerunkiem sprawnie funkcjonującego państwa kryje się cała warstwa społeczeństwa żyjąca na granicy możliwości. I nie chodzi tu ani o lenistwo, ani o brak chęci, ale o brak odpowiednich struktur. I tu pojawia się nieuniknione pytanie. Skoro tak wielu ludzi ma problemy finansowe, czy w Finlandii również są osoby bezdomne? Odpowiedź brzmi tak. Tyle, że sposób, w jaki Finlandia zmierzyła się z tym problemem, jest naprawdę zaskakujący. Ale zanim przejdziemy do tej części, jeśli podoba Ci się ten materiał, koniecznie zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, skąd oglądasz. To naprawdę bardzo pomaga nam w dalszym tworzeniu takich treści, których prawie nikt inny nie pokazuje.
Numer 6. Mieszkalnictwo i schronienie socjalne. W wielu krajach bieda i bezdomność zdają się iść w parze. Jednak w Finlandii rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Nawet przy niemal milionie osób zagrożonych ubóstwem, jak wspomnieliśmy wcześniej, liczba osób żyjących na ulicy jest zaskakująco niska. Dziś w całym kraju w takiej sytuacji znajduje się niewiele ponad 4000 osób. To mniej niż 1% całej populacji. A co najbardziej imponujące, liczba ta spada z roku na rok. Cofając się do końca lat 80., historia była zupełnie inna. W 1989 roku ponad 16 tysięcy osób nie miało odpowiedniego dachu nad głową. W nieco ponad 30 lat Finlandii udało się zmniejszyć tę liczbę aż o 75%. Sekret ma nawet swoją nazwę. Housing First, czyli najpierw mieszkanie. Logika może wydawać się prosta, ale stała się wzorem dla całego świata. Zamiast wymagać, by człowiek rozwiązał wszystkie swoje problemy, aby dopiero później dostać prawo do mieszkania, system odwraca wszystko. Najpierw oferuje prawdziwe lokum, z kluczem, umową i stałym adresem. Dopiero potem pojawia się wsparcie, opieka zdrowotna, programy rehabilitacyjne, pomoc społeczna, szkolenia zawodowe. Idea jest jasna, nikt nie jest w stanie zacząć od nowa bez stabilizacji, a dom jest pierwszym krokiem do wszystkiego. Model zadziałał tak dobrze, że Finlandia stała się jedynym krajem Unii Europejskiej z nieustannym spadkiem liczby osób bezdomnych. To już nie tylko polityka publiczna, ale priorytet narodowy. Rząd we współpracy ze specjalistycznymi organizacjami zaczął intensywnie inwestować w stałe i dostępne mieszkania. I co najważniejsze, program przetrwał zmiany rządów, ideologii i partii. Stał się polityką państwową, a przede wszystkim polityką humanitarności. Aby zapewnić jego ciągłość, obowiązuje nawet specjalne prawo.
Co najmniej 25% wszystkich nowych inwestycji budowlanych w miastach musi być przeznaczone na mieszkania socjalne. Dzięki temu duże obszary miejskie nie stają się przestrzenią zarezerwowaną wyłącznie dla elity, lecz pozostają dostępne także dla tych, którzy najbardziej potrzebują wsparcia. Oczywiście nie wszystko jest idealne, niektóre miasta rozwijają się szybciej niż inne, a biurokracja i powolne procedury bywają krytykowane. Jednak ogólnie rzecz biorąc, strategia działa i dziś Finlandia jest uznawana za jeden z największych światowych wzorów w walce z problemem braku mieszkań.
Poza programem mieszkaniowym Finlandia ma coś, o czym wiele krajów może tylko marzyć. System publiczny, który nikogo nie zostawia bez pomocy. Tam nawet osoby, które straciły pracę, zarabiają bardzo mało lub potrzebują wsparcia w wychowywaniu dzieci, zawsze znajdą jakąś formę pomocy, by utrzymać się na nogach. Całość koordynuje Kela, Fiński Instytut Ubezpieczeń Społecznych. To ona zapewnia prawdziwą sieć wsparcia, od zasiłku dla bezrobotnych, przez świadczenia rodzinne, dopłaty do czynszu, pomoc doraźną, aż po wsparcie finansowe dla studentów. Osoby mieszkające samotnie i bez dochodu mogą otrzymać nawet 590 euro miesięcznie, a do tego dodatki na mieszkanie, wyżywienie, a nawet leki. Rodziny z dziećmi dostają comiesięczne wsparcie na każde dziecko. Im więcej dzieci, tym wyższa kwota. Studenci mają dostęp do stypendiów, a osoby o niskich dochodach mogą otrzymać dodatek do pensji. Oczywiście nic z tego nie rozwiązuje wszystkich problemów, ale pomaga złagodzić skutki trudności. Co najciekawsze, nie traktuje się tego jako przysługi od rządu, lecz jako prawo obywatela. W Finlandii nie istnieje przekonanie, że kto chce, ten sobie radzi, albo że tylko ci, którzy udowodnią swoją potrzebę, zasługują na pomoc. Fundament systemu jest inny. Bieda nie jest postrzegana jako indywidualna porażka, lecz jako porażka zbiorowa. Dlatego wymaga zbiorowej odpowiedzi. Oczywiście system też ma swoje luki. Biurokracja, opóźnienia, cięcia budżetowe, kolejki. Mimo to Finlandia pozostaje wzorem w zakresie polityki publicznej i opieki społecznej. I to wiele wyjaśnia. Nawet gdy wiele osób żyje na granicy ubóstwa, kraj utrzymuje się na szczycie rankingów szczęścia, ponieważ każdy wie, że nikt nie zostanie pozostawiony sam sobie. Po wszystkim, co pokazaliśmy, łatwiej zrozumieć, dlaczego Finlandia od lat przewodzi w rankingu na najszczęśliwszy kraj świata. Tak, tam też istnieje bieda, nierówność i ludzie zmagający się z trudnościami. Ale to, co wyróżnia Finlandię, to sposób, w jaki podchodzi do tych problemów. Szczęście tam nie wynika z luksusu czy gromadzenia bogactwa, lecz z poczucia bezpieczeństwa. Nie chodzi o posiadanie dużo, lecz o świadomość, że nie straci się wszystkiego nagle.
Przeciętny obywatel wie, że jeśli straci pracę, otrzyma wsparcie. Jeśli zachoruje, zostanie przyjęty. Jeśli dziecko potrzebuje szkoły, pójdzie do dobrej placówki, nie płacąc za to. Bycie biednym tam nie oznacza spania na ulicy ani życia w nędzy, lecz życie z zapewnionym minimum, które pozwala zachować godność, nawet gdy życie przyciska. To właśnie taki model polityki tłumaczy, dlaczego przez 8 kolejnych lat Finlandia nazywana jest najszczęśliwszym krajem świata. W końcu szczęście nie polega na posiadaniu wszystkiego, lecz na tym, by nie bać się utraty tego, co się ma. I z tą refleksją kończymy naszą kolejną podróż, tym razem zagłębiając się w Finlandię, którą zna niewielu. Teraz chcę poznać Twoje zdanie. Co najbardziej Cię zaskoczyło w tej podróży? Napisz w komentarzu, bo Twoja opinia jest częścią tej rozmowy. I oczywiście, jeśli podobał Ci się film, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. W Światy w perspektywie nie pokazujemy tylko tego, co błyszczy. Do zobaczenia w kolejnym miejscu.